Każda litera, którą dzisiaj zapiszę, będzie świadectwem naszej niewzruszonej wiary, nawet w najciemniejszych chwilach. Gdy postawiono nas przed dylematem albo oddanie Kościoła w ręce świeckiej władzy, albo osobista ofiara, nie zawahamy się. Non possumus.
Jesteśmy świadkami nowego ładu. Kościół musi podporządkować się państwu.
Nasze serca i nasze dusze są niezłomne. Każda pieczęć, każdy podpis to manifest, że za wolność zapłacimy najwyższą cenę. Nie podporządkujemy się, nawet jeśli zapłacimy najwyższą cenę. Nasza wiara jest silniejsza niż wszystkie kajdany.